Słuchajcie, słuchajcie, mieszkańcy Khorinis. Na rozkaz ogłasza się, co następuje.
Chrząszczy
W związku z zaistniałą sytuacją, dla własnego bezpieczeństwa obywatele powinni unikać i bezdroży dookoła miasta.
Burdelu w porcie.
Co więcej, zabrania się wszelkich kontaktów ze zbuntowanymi Od chwili obecnej śmierć i zniszczenie przejmuje wyłączne dowództwo nad naszą strażą.
owieczkami. Paskudne chrząszcze
zostają pozbawieni swych praw, a ich obowiązki przejmują
kudłate bestie potężnej postury i wzrostu.
Każdy, kto popełni przestępstwo lub sprzeciwi się królewskiej straży,
umrze w cierpieniach i dowiedzą się o tym wszyscy w
Khorinis. Egzekucją tego prawa zajmie się
pasterz Baltazar.
W związku z atakiem zagrażającym naszemu miastu, każdy jego mieszkaniec ma obowiązek
pocałować w dupę.
moją starą
Przybywam, by prosić cię o błogosławieństwo.
Dlaczegoż miałbym cię pobłogosławić, nieznajomy?
Chcę zostać czeladnikiem u jednego z mistrzów w dolnej części miasta.
Mogę udzielić ci błogosławieństwa, przybyszu, ale przecież...
W porządku, oto pieniądze.
Idź więc z błogosławieństwem Adanosa, mój synu.
Najemnik Bennett, który podstępnie zamordował
bagienne szczury,
został osądzony w imię Wyrok?
Beliara.
Rozstrzelać pizdu!
Egzekucją tego prawa zajmie się wielmożny
Jack Alligator.
Wycierał ci już ktoś dzisiaj nosek?
Mam teraz inne zmartwienie. Mój doradca, Orik, powie ci o wszystkim.
Innosie, powiedz no, czy to coś z przodu twojej głowy to twarz, czy dupa? Obdarz mnie swą łaską, pocałuj mnie w dupę i oczyść tę kapliczkę.
Stój! Tylko osoby w służbie u króla mogą wejść do ratusza. No tak, tylko chciałem po prostu porozmawiać o tej jego gorzelni.
z Lordem Hagenem
Mówię ci, niech tylko dorwę tę świnię.
Zjemy potrawkę z siekanego
Lorda Hagena.
W otoczce z ognistej kapusty, w mocnym sosie.
<laughs>
Elwrich wróci i będzie znów dla ciebie pracować.
Mam tylko nadzieję, że nie ucieknie znowu, gdy tylko pojawi się następna.
Dupa.
Przyjmij to złoto. To dzięki tobie odzyskałem
mojego męża.
Ale tam, gdzie stanął Adanos,
Mm, złamał się.
Och, to musiało boleć.